Zniszczę cię, Roxy.
Mission Impossible! Szybko! O kurczę! Jeszcze raz. Zapomnieli mi rampę zrobić dla upośledzonych kotów na łóżko. Gregory! Gregory, wstawaj!
Co, Freddy? Nie, ja nie idę do szkoły.
Spultałeś się w spodnie, Gregory!
Co? Znowu?
Gregory, jestem magicznym kotku z sąsiedztwa! Nie! Nie bij mnie! Ała! Dlaczego mnie bijesz, Gregory?
To była poduszka tylko.
Jestem kotkiem!
No właśnie jesteś gadającym kot. O nie, choroba się już rozwinęła. Sharikan słyszy bułko kotka, a ja jakiegoś rudego kota.
A propos Bułkokotka, przyszedłem odwiedzić mojego starego kumpla, Bułkokotka! Ale okazało się, że jego pilnuje jakaś stara rura z patelnią! I zobacz, co mi zrobiła! Mam upośledzone łapki, powykrzywiała mi je, powyłamywała je po prostu z zawiasów. Rozumiesz to?
Właśnie widzę, że takie dziwne są.
Sam jesteś dziwny!
No no!
Widziałeś siebie w lustrze? Ty jesteś dziwny! Masz wielką głowę! Z mojej perspektywy wygląda, jakbyś miał wodogłowie! Idź się przebadać lepiej.
Ja jestem chory! <laughs> Już mi się udzieliło. Dobra, czego?
Gregory, mam ważną sprawę do ciebie.
Jesteś głodny.
Pożycz 5 złotych.
Ty chyba trafiłeś nie do tego człowieka, co chciałeś.
No pożycz 5 złotych, brakuje!
Nie mam pieniędzy!
Do whiskacza mi brakuje! No nie bądź paruwa, no daj 5 złotych!
Ale ja nie mam pieniędzy, Sharikan mi wszystko zabiera. Jestem biedny jak mysz kościelna. Nawet myszy są bogatsze niż ja.
O, myszy? Gdzie masz myszy? Masz myszy? Ja chcę złapać myszkę! Może będę miał co zjeść?
W piwnicy są na pewno.
O nie, tam są głupie animatroniki z cyckami, tam nie wchodzimy. <laughs>
O, to już byłeś tam. O, ty.
Byłem, bo przyszedłem <clears throat> pożyczyć troszeczkę pieniędzy od starszej pani, ale się jej skończyły, wydała wszystko na jakiegoś wnuczka ponoć.
O, to na mnie.
To przez ciebie nie ma pieniędzy, ty ciapku jeden!
No nie, przestań mnie tu ten...
Ale cię podrapię zaraz, podrapię cię.
Ale masz puszyste łapki, ojeju. Ojeju.
Obcięli mi pazurki, jak spałem i jak ja mam cię teraz pokonać? A tak łapką, łapki mi zepsuli.
Dobra, to słuchaj. Pójdziemy do babki, wezmę od niej kieszonkowe i pożyczę ci te 5 złotych.
Jej, kupię sobie whiskacza i będzie taka impreza normalnie na chacie. O, będziemy robili, jedli cały tydzień, ja nie mogę.
Czyli whiskas kosztuje 5 złotych i Sharikan mnie oszukuje i jeden starcza na cały tydzień? Ja z nim muszę porę, a i tak dostanę wpierdziel.
Gregory, ale posłuchaj, bo jest taka sprawa, bo jak ja tutaj wszedłem, to ta starsza pani coś się jej w dupie poprzewracało i ona chciała mnie zaatakować patelnią, więc musisz mnie skitrać tak najlepiej na miesiąc czasu, aż jej Alzheimer się uruchomi i zapomni o moim istnieniu, jasne?
Ona zapomina co 5 minut, jakie mam na imię.
Ona sobie ubzdurała, że jej ukradłem 13, 14, a to jest nieprawda, jestem słodkim kotkiem, ja bym nie był w stanie zrobić takich rzeczy przecież.
Masz rację, bo to my to zrobiliśmy.
Co?
No.
Jak to my?
No ja i taki kangur. Właściciel był kokotka. A może to był kokotek jest jego właścicielem?
Czy ty rozmawiasz z innymi zwierzętami, Gregory? Czy ty się dobrze czujesz? Masz gorączkę, Gregory! O nie, moja kocia łapa wykazała, że jesteś pierdolnięty!
A to są rzęsy czy wąsy na twoich <laughs> brwiach, wnuku?
A to jest upośledzenie czy down?
To są antenki! Masz antenki 4!
Sam jesteś antenka, kosmito jeden wielki z wodogłowiem. Ja się wyprowadzam z tego domu po prostu. Obrażasz mnie i ja stąd wychodzę teraz. Obrażam się na cały świat. Pa, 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 pa.
Antek, wnusiu, problem jest.
O matko jedyna, szybko chować się! Stara rura wróciła!
Cześć, babciu!
Wnusiu, co to za hałasy słyszę z tego pokoju? Czyżby znowu tu się coś waliło, paliło, kiedy mnie nie ma?
Nie, nie, ja miałem koszmar po prostu, bo śniło mi się, że zabrakło cię tutaj i że będę znów cegłówki jadł.
Nie, spokojnie, wnusiu, ze mną wszystko w porządku, babcia się tobą zajmie. Tylko słuchaj no, Antek, problem jest taki, bo ostatnio babcia jestem.
Gregory.
Ostatnio po chałupie biegł jakiś tu kot ruda kita, normalnie mnie meble podrapał, emeryturę zobrał, a sąsiadka Maryśka mówi, że w ogóle jej dywan zosrał.
Nie, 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 babciu, jedyny kot w tym domu to był Kokotek, a był Kokotek jest super grzeczny i w ogóle, więc tu żadnych rudzielców nie ma.
Ale gdybyś zobaczył, okej, taką kitę rudą, mów od razu babci, babcia się już zajmie niegrzecznym kociakiem.
Tak, jakbym widział bardzo pyskatego, rudego kota, dam ci znać.
Fantastycznie. A w ogóle, Antek, babcia ci obiadek robi.
Gregory.
Także przyjdź no za chwilę na dół, bo będzie jeszcze ciepłe wtedy.
Dobrze, babciu.
<laughs>
Potrzebuję prywatności!
Jak ona tyłem wychodzi. Jaki rudy kot? Co to ma znaczyć? Jaki rudy kot? Kaś ty rudego kota widział, ty! Ty ciapoku jeden, ty chyba w lustro patrzyłeś!
Tu?
I dzięki za to, że mnie skryłeś. Ta stara rura próbuje mnie dopaść, po prostu jest zazdrosna, bo ja jestem młody, piękny i ona mi tego zazdrości. A to z tą trzynastką, czternastką to nie... I to nie ja nasrałem na dywan, tylko ona, tylko zapomniała po prostu, bo ma Alzheimera.
Wiedziałem, że to on, a Sharikan mi nie wierzył.
I to jak już jesteśmy kumplami na dobre i na złe, to weź pożycz to 5 złotych.
Ale muszę wziąć dopiero pieniądze od babki.
Ale żem se kumpla znalazł bez kasy. No nie, no to my biedaki jesteśmy, no. Na kwiatka cię stać w pokoju. Ty, ja mogę sobie taki wziąć do domu?
W sumie zawsze się rozwala, co najmniej 5 na odcinku, to możesz.
Ale super, ale mam wypierdziany kwiatek. Dobra, to ja wychodzę. Na razie, Gregory, cześć. Ciu, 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 ciu.
Nie, nie, nie możesz wyjść!
Czemu nie?
Bo jak pójdziesz, to nie będzie kontentu!
<laughs>
Ta stara rura na dole ma kamery, czujniki przeciwko kotom rudym. A wszystkie okna są zabite.
Nie gadaj. To jak ty stąd wychodzisz?
No, schodami.
Wolności. A, to ty możesz, a ja nie mogę.
No bo ja nie jestem rudym kotem.
Tylko się kotem nie zgadza. Resztę to my wiemy dobrze, że się farbujesz. Dobra, myśl. Jak się pozbyć starej rury? Jak uciec z tego więzienia? Ale żem się wkopał.
Nie warte było to tych 5 złotych, ani tego whiskacza. Nie, co ja gadam? Whiskacz jest tego warty! Posłuchaj, jest taki problem. W kuchni trzymany jest whiskacz. Bułko Kotek obiecał, że się ze mną podzieli. Powiedział mi to telepatycznie. I ja mu uwierzyłem, dlatego tutaj przybyłem. I musisz mi pomóc zdobyć tego whiskacza, żebyśmy mogli być szczęśliwi. A przynajmniej ja, a ty będziesz szczęśliwy, bo ty telepatycznie będziesz czuł to moje szczęście, to moje... To i coś tam, coś tam, wiesz o co chodzi, nie?
Jednak pierdolnięty jestem. Dostaniesz Whiskasa pod jednym warunkiem. Powiesz Bułkokotkowi, żeby powiedział, że się zgodził, żebym dał ci Whiskasa, bo ja wtedy nie będę musiał się bawić w płaską mordę i będzie wtedy cudownie.
Gregory, Gregory, wiem, że choroba się rozprzestrzenia u ciebie w mózgu, ale inni ludzie nie słyszą, jak my mówimy. Tylko ty nas słyszysz. Jesteś wybrańcem, Gregory! Jesteś czarodziejem! <laughs>
Ja chyba idę po leki.
Nie, bo wtedy zniknę. Gregory, nie idź po leki. Dobra, słuchaj, ja się przebiorę za kocimiętkę, będę kwiatkiem i będę się skradał po schodach, a ty będziesz mnie osłaniał, jasne?
To może wezmę cię do kosza na śmieci i cię tak zaniosę, że jesteś praniem.
Co? A może ja ciebie wsadzę do kosza na śmieci i ja ciebie zaniosę?
Do tego się nie zmieszczę i mnie nie podniesiesz. Spróbuj.
Ja nie dam rady? Poczekaj, zaraz ci pokażę.
O!
Ja nie dam rady? <laughs> Ja chodziłem na kocią siłkę. Pakuj się mi tutaj teraz w tym momencie.
Dobra, dobra, jesteś, dobra, no niech będzie, jesteś silny, dobra. Już, już, już.
No odłóż mnie! Matko, porywają mnie!
Już. Już. Twoja głowa jest za ciężka.
<laughs> Sam jesteś za ciężki!
No chcę cię za dupę złapać, żebyś się patrzył na mnie.
A może...
O.
Jak to za dupę? Matko jedna! Znęcają się, to ja chyba tą babcię wolę z tą patelnią. Nie zbliżaj się do mnie! Za żadną dupę się nie zgadzam się, żeby mnie chwytać za żadną dupę.
Dobra, to nie będzie za dupę, ale chodź, musimy iść po tego Whiskasa.
Dobra, wsadź mnie do tego kosza i daj mi kwiatka.
Dobra. I no.
Oła! Dawaj kwiatek! Ale ostrożnie! Dobra, idziemy tam, Gregory. Idź do kuchni i ciśnij kit, że idziesz po kocią karmę, bo cię naszła ochota, żeby zjeść sobie whiskacza.
O Jezu, jakie ciężkie! O! Ty chyba musisz mniej tego Whiskasa jeść.
Ej, nie... Nie jestem ciężki, wypraszam sobie!
O!
Nie trzęś tym!
O!
Co ty robisz?
O!
Ła! Mój kwiatek!
Dobra, nowy plan, wychodź. Zostaniemy przy kwiatku tylko.
No wyciągnij mnie stąd! Moje maskowanie pole bitewnego, jak ja mam teraz tak...
To poczekaj, zaraz ci drugi przyniosę.
A w dupę se wsadź tego kwiatka. Musisz babci wcisnąć kit, że lubisz kocią karmę od dzisiaj, bo masz bunt młodzieńczy czy coś takiego i zmieniasz dietę.
Chyba będzie łatwe z nią.
Jakby się nie dała przekonać, to powiedz, że jest druga opcja, czyli na ostro. Już przyszykuję kocie pazury i wsadzę jej w 4 litery.
Pamiętasz, obcięli pazurki.
A no tak. Wiem, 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 wiem! Ukradniemy jej patelnię! Jak jej ukradniemy patelnię, będę niezniszczalny! Będę najpotężniejszym kotem na rejonie i będę mógł ją zniszczyć!
To poczekaj.
Nie, ale czekaj, czekaj! Najpierw plan A, tak? Musimy być najpierw mili.
A.
Chodź za mną, tylko pamiętaj, profil nisko. Dum, dum.
Wygląda, jakbyś chodził na dwóch łapach tylko.
Mam tylko napęd na przednie koła.
Twój profil w sumie jest wysoko, jakby tak nie patrzeć.
Cii, to jest antena. Dum, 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 dum. Dobra, jest stara rura.
O, obiadek dla mojego wnuczka jakiś zarąbisty, żeby... O, pasztet zajebisty, tak, jego ulubiony. Ale się będzie cieszył, matko jedyna.
Was stać na pasztet zajebisty?
Ja pierwszy raz słyszę o tym, ja dostaję cegłówki zawsze. Ja mam
Cegłówki! Wiesz, ile na składzie budowlanym te cegły stoją? Ale cię rozpieszczają w domu, ty. Normalnie zazdro wielkie.
Jednak jesteś chorobą.
<laughs> Dobra, słuchaj, ona jest zajęta teraz, to musisz tam wparować i powiedzieć jej, że jesteś bardzo głodny, nie? Bo wyglądasz na takiego.
Tak.
I pamiętaj, nasza kocia karma. I najlepiej by było, jakbyś pożyczył od niej 5 złotych. Dla mnie.
Tak.
Tak, to trzymam kciuki i wiesz co? Ja się skitram tam na stole, będę was obserwował zza kwiatków. Tylko weź mnie tam podsadź, bo ja tam nie wejdę. <laughs> No!
<laughs> Dobrze, to dobrze, chodź.
Zwichnąłem sobie łapkę, nie potrafię skakać! Ja latam! Ale jestem wypasiony! A, to tylko ty. Dobra, ja się tu czaję, a ty z nią gadaj. Pamiętaj, ciśnij kit.
Babciu! Babciu!
O, Krzysiu, ola Boga, ja żem cię dawno nie widziała.
Gregory!
Chyba urosłeś ostatniego razu.
Przepraszam? Tylko kwiatek przesunę, bo mi zasłania. Wypieprzaj! Okej, już możemy.
Matko jedyna, te kwiatki tak spadają, przyciąg jakiś w tym domu czy coś.
Przeciąg jest, no ale jestem głodny, Jezu, ale co dziś na obiad?
Matko Krzysiu, babcia ci dobrych rzeczy narobiła samych. Dzisiaj w sklepie po karpia byłam na hot dogi, bo wiem, że to twoje ulubione.
Okej.
Właśnie ci historię opowiem, Krzysiu, to hot dogi poczekają. Słuchaj, no wyobraź sobie, babcia do sklepu po karpia poszła. Idzie se, idzie, idzie i nagle, a tam odkurzacz do niej jedzie na przecenie. Ja mówię, niepotrzebny mi odkurzacz jest, ale przemówił do mnie, powiedział, mogę ci pomóc. To mówię, jak może pomóc, to wzięłam, przyniosłam tu. Tylko wyobraź sobie...
Babciu, wzięłaś swoje leki dzisiaj?
Nie, słuchaj, wzięłam odkurzacz ze sklepu. Tylko coś babcia se chyba naklikała z tym odkurzaczem, bo no nie chce działać. Ty taki jesteś ogarnięty w tej całej technologii.
Babciu, to jest kerfuś, to nie jest odkurzacz! On wozi, patrz, tutaj wsadzasz na przykład jakieś napoje i on jeździ ci w kółko i jest rozładowany.
A da się tu ino naładować?
Nie wiem, nie ładowałem jeszcze kerfusia.
Cholera jasna, znowu babkę oszukali na jakiś szmelc ze sklepu. No nie mogę, zaraz mnie krew jasna zaleje.
Będzie na złom, to co z tym obiadem?
A właśnie, chodź no Krzysiu, usiądź sobie. A właśnie, w ogóle przyszła mi chyba emerytura, ta, którą mi jeszcze kot nie zabrał.
Kieszonkowe.
<laughs> Jest przymocowane do stołu.
Nie biorę jej pieniędzy, ona kłamie, nie słuchaj jej. Aj, weź od niej 5 złotych.
Właśnie, przyniósł listonosz, tylko nie wiem, czemu on te pionki i takie domki plastikowe jeszcze do tej kasy załącza.
Domki plastikowe? Jezu, to jest chyba jakieś 4,50 w tym! Ale inflacja poszła w górę.
O, tak na oko nie wiem, ale babka przez życie nic nie robiła, to jaka praca, taka emerytura później.
To ja to położę tutaj, babciu, i przyniesiesz mi... O, ja dziś na karmę dla kota miałbym ochotę.
Wnusiu, na co? W takim wieku nie powinieneś takich rzeczy jeść.
No bo mamy eksperyment w szkole i mamy spróbować nowych kuchni świata. Wiesz, babciu, jak to jest. No i mi wylosowało się karma dla kota.
Ach, ta dzisiejsza młodzież. Wnusiu, ile razy mam ci mówić, karta dla kota to taka kaloryczna nie jest za bardzo, to żeś nie urośniesz od tego. Ale babcia hot doga ma, wprawdzie taki trochę spadnięty na ziemię, ale... Ach, babcia wyliże, to będzie dobry.
<laughs> Jesteś obrzydliwa.
Jak to 4,50? Co to ma znaczyć? To jest jakaś skamowa, Gregory, masz wyciągnąć od niej więcej kasy. Za 4,50 to ja nawet pudełka do whiskacza nie kupię.
Ja wiem, że ona ma Alzheimera i nie słyszy, ale... A, okej.
Gregory, pamiętaj, jesteś czarodziejem, tylko ty mnie słyszysz.
Ale ciebie widzę i skoro ona cię też widzi, to... Ale ona się...
Widzi, ale nie słyszy głosów. Pamiętaj, tylko my mamy tą więź, jesteś wyjątkowy, upośledzony.
Tak, jestem
<laughs> Znaczy, tak, wyjątkowy jesteś, tak bardzo.
Babciu, możemy wymienić pieniążki, bo tutaj nie ma 5 złotych, a ja potrzebuję 5 złotych.
Kacperku, z kim ty w ogóle rozmawiasz?
Z nikim?
Kacperku, nie mogę, ale ty dobry z ciebie wnusio, pomodlić się przed jedzeniem trzeba, tak, o Boziu, Boziu, żeby dobre było. Babcia jeszcze pieniążki kiedyś przyniesie, a teraz o, smacznego.
Nie! Babcia!
Dobra parówa, ta ciepła skarpia taka najlepsza.
Gregory, to nie czas na zabawę. Słuchaj, bo ja przebrałem się za pudełko pizzy, ale ty musisz wyciągnąć od niej tą kasę. Tam jest whiskacz o smaku jabłkowym. Nigdy takiego nie jadłem, muszę go spróbować. No weź nie bądź taka parówa, no. Sobie wsadzasz, a mi nie dasz?
Dobra, już wiem, już wiem. Babciu, słuchaj, bo zaczyna się mój ulubiony serial, a ja potrzebuję bardzo tych jabłkowych chipsów. Czy mogę dzisiaj? Pyszna parówa była i później dokładkę wezmę chętnie, ale teraz muszę iść się zrelaksować.
Wnusiu, ile razy mam mówić, to nie dla ciebie, to dla Bułko Kotka jest i jego
Nie, to są chipsy przecież! No babcia, patrz! Applejacki, moje ulubione chipsy! Są z podwójnym smakiem jabłka.
Nie, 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 wnusiu, nie babcia nie po to do sklepu z gnatem szła, żeby walczyć o tą karmę, żeby później to traktować jak chipsy jakieś najgorszego sortu.
O mój Boże, czy to rudy kot tam jest na dworze?
Matko Bosko jedyna gdzie?
W ogródku widziałem, jak przepchnął, pójdź poszukać! Tymi drugimi drzwiami, babcia!
Co ty babci mówisz? Babcia ślepa nie widzi, a ty jeszcze każesz biegać po domu.
Dobra, masz swojego whiskacza, swoje 4,50, 50 groszy później.
No nie, ja nie mogę opuścić tego domu. Ja mam wierzycieli na koncie, rozumiesz to? Ja muszę im oddać kasę do końca dnia, bo normalnie mi zrobią z dupy, jeśli średniowiecza. A głównie to ty mi musisz pomagać, bo ja jestem małym kotkiem słodkim, no i wiesz, musisz mnie... Lulululululululu. Patrz, jaki jestem słodki.
O, jaki słodki kotek, ojeju, jeju, jeju.
No, dobra, masz. Podmienimy jej tą kocią karmę i podstawimy jej tutaj tą kawałek pudełka pizzy. Na pewno się nie czai.
Jak ona myśli, że jestem Grzegorz Serdentyn, no nieważne.
Dobra, fajna historia. Nareszcie! Whiskacz jest cały mój! <laughs>
Co mówisz, Bułkokocie? On kradnie twojego whiskasa?
Nieprawda! Nieprawda! Wcale nie! Ty po pierwsze nie słyszysz go, bo on nie mówi do ciebie. Nie jesteś na tyle wyjątkowy, żeby słyszeć jeszcze jego. A poza tym ja nie zjem całego pudełka, tam tylko połowę może zjem, albo może trochę więcej, ale coś mu zostawię na pewno.
Nie podoba mi się, że moja choroba dopisuje zasady mojej choroby.
<laughs>
Wnusiu, wnusiu, to ci się pomyliło, to obrazek na ścianie po prostu był. <gasps> Wola Boga, matko jedyno, ruda kita na stole!
O nie! Nasza przykrywka jest spalona!
Chorzesz tu!
Muszę uciekać, Gregory!
Chlarzu jeden!
To wiewiórka! Babcia, to wiewiórka!
Spieprzać szybko pod stół! O.
Matko jedyna, babka się zamachła tak, że aż patelnia pod stół wpadła.
Ciśnij jej kit, że się przewidziało jej coś.
Babcia ci się przewidziało, to wiewiórka była o tej porze roku, to dużo ich tu jest.
Nie, Stefan, babka wie, co widziała na stole pchlosztą.
Ty mojego imienia nie pamiętasz, a co dopiero pchlarza.
Zobacz, patrz, jeszcze sierść tu leży ruda taka.
Dobrze, to co zrobił ci ten kot? Ten kotek z słodki kitku i w ogóle wcale nie wymyślony przeze mnie.
Ten kot to najgorsza jest poczwara tego świata po prostu. Babce ostatnio ukradł wszystkie pieniądze. Ukradł babce 15, 16, 20 i wszystko na pusie i whiskacze jakieś poszły.
To dużo tej emerytury masz.
No widzisz, i nic wnusio nie dostałeś, bo ten ruda kita tu przelazła i wszystko babce zabrała.
To prawda?
Nie! Nie słuchaj jej! Zabrałem jej tylko 12 i 13, a tych 20, 30 i wcale nie ruszałem.
Babciu, nie wiedziałem, że jesteś taka silna, że potrafisz rozwalić blat.
Wnusio, toż to Excalibur, patelnia w kamień wbita, tylko wybrani ją wyciągnąć mogą. Wnusio, słuchaj, pozbyć się musimy tej kity jednej. Babcia pomysł ma. Słuchaj no, ty się tu rozglądaj po tej kuchni, a babka idzie polować. Trzeba jakiś wyższy punkt obserwacyjny podjąć. Bo matko jedyna, jak w 39 po prostu.
Dobrze.
Ugh. Dobra, wnusio, babcia już na gotowości. Jakby ten kot tu gdzieś krzyczał, to ty też krzycz.
Dobrze, babciu! Jaka ona wysportowana jest.
Co się w tym domu dzieje? Ja tylko sobie chciałem podjeść coś, a tu się okazuje, że babka Spiderman normalnie po ścianach chodzi. Jak ją opętało coś. Jak ty głupi jesteś i słyszysz głosy kotów, to ją normalnie jakieś demony dziewczynki anime wyopętały.
<laughs> To było nie...
No po suficie ci baba stara chodzi, no chłopie, nie widzisz tego? Ty dzwoń po egzorcystę zaraz, a nie. Na co ty czekasz?
Nie stać mnie! Nie mam 300!
O Boże! A nawet 5 złotych! Ty biedaku, jeden normalnie.
No 4,50, no bo mi zabierają kieszonkowe, no.
Tyle domów w okolicy, a musiałem najbiedniejszy dom wybrać po prostu. 5 złotych nie mają!
Bo tam już nikt nie mieszka, wszyscy się wyprowadzili i w sumie to jest co, makiety kartonowe już.
A mówili mi, rodzina mi mówiła, nie zamieszkaj na Podlasiu, bo tak to się skończy. A nie wierzyłem po prostu. Mówiłem sobie, super ludzie, fajna okolica. No i mam za swoje po prostu. Babcia spadła i zobacz, czy się nie połamała.
Wnusio, bo kto te meble montował? Jak to nie jest Ikea chyba.
Nie, nie, babciu, jest wszystko okej.
Jakieś...
Babciu, możesz wstać? Halo?
Matko jedyna się... Och, babka potukła. Weźcie następnym razem jakiegoś lepszego specjalista od tych meblów, bo tu się nie da na tym stać.
Bo meble nie są do stania.
A co ta szafa robi niby?
Stoi.
No i widzisz? To idź tego kota szukaj!
Tu stoi.
Babka na drugą szafę.
Ty rudy zdradziecki, co ty na mnie to...
Znaczy nie, on nie stoi!
Matko jedyna!
Tu mnie nie ma, jestem dywanem. O, właśnie, jestem fajnym pomarańczowym dywanem. Wow! Dobra, kamuflaż kitku.
Ten kot tu gdzieś był, bo tu sierści pełno leży.
Jestem tylko dywanem.
Tutaj, tam, przy książkach! Biegnij do pokoju, zabarykadujemy się!
Matko jedyna!
Musisz żarcie wziąć, pamiętaj o jedzeniu. Już umieram z głodu.
Biegnij!
Napęd na cztery łapy. Czekaj, tylko muszę konkurencję wykończyć. Ja ci dam żadnego jakiegoś kerfusia kupujecie. Masz ty dziadu stary. Ja tylko jestem prawdziwym kotkiem, jasne? I ja mogę być uroczym. Jestem najbardziej uroczym kotkiem w całej okolicy. Podaj mi cegłę. Jak ja ci miałknę zaraz. On to chyba lubi.
Cieszy go to.
Gregory! Patelnio i natur 3000! Czy jestem wystarczająco godnym kotkiem? To mnie moja desko! Musimy pokonać starą rurę! Dawaj! Tak! Jestem potężnym, wybranym kotem! I teraz jestem najpotężniejszym! Klękaj przede mną, bo dzierżę teraz potężną broń w łapach. Dobra, to teraz możemy się schować na górze? O, zrobimy okopy! Jak w 39. Przed starymi ludźmi będziemy się bronili po prostu. Musimy bunkry mieć, okopy, zaminować twój pokój i coś jeszcze, tylko nie pamiętam. Dobra.
Mamy spróchniałe deski i kilka worków na śmieci.
Musi wystarczyć. Dobra, bierz te żarcie i lecimy.
Wnusio, wnusio, bo tego pchlarza chyba nie ma w salonie. O matko jedyna, wnusio, uważaj, on ma patelnię i nie zawaha się jej użyć. Babcia cię obroni!
O nie, ona ma patelnię, uciekaj szybko!
Ono tu pchlarzu jeden!
Biegnij!
Nie trafiła! Szybko!
<laughs> No pomógłbyś mi, ja mam tylko dwie łapki z przodu. O, ja latam! Ja latam!
Nie, jednak nie latasz!
O nie!
O!
Antoś, kot cię porywa!
Szybko! O!
O, szybko, gdzieś do mebli.
Dobra, tu mam te spróchniałe deski.
Gregory, wydaje mi się, że to nie powstrzyma tej starej rury. Jak dwie poduszki z Ikei, jakieś randomowe deski do sufitu przyklejone mają powstrzymać tą starą rurę. No przecież to jest niemożliwe.
No bo tak mnie uczono.
Jak cię uczono? Tu jest wielka dziura, jak po prostu
Do Chin.
do Chin! No i nie można tak przecież tego zostawić. Ty chcesz się mnie pozbyć? Na szczęście znalazłem w twoim pokoju super tajną bazę.
Nie!
Zobacz to! Ale mam wypierdzianą chatę teraz!
To będzie plan B.
To jest, ty, jak w Falloutie oglądałeś? Normalnie to jest ten Vault i tu mnie zamkniesz na 40 lat.
O, to poczekaj.
Ale daj mi whiskacza, zanim... <laughs> Nie zamykaj mnie, jeszcze żarcie potrzebuję!
O, zamknęło się na 40 lat! O nie!
No nie, no nie bądź taki, no, Gregory.
No dobra, żartowałem.
No daj mi whiskacza, to a potem się zamknij tam z drugiej strony.
A ty nie miałeś zrobić epickiej walki z babką?
Za 40 lat jak wyjdę.
Jesteś tchórzem.
Za 40 lat jej już nie będzie na tym świecie, ona wykurkuje. Nie będę musiał, a ja będę dalej piękny i młody. I będę...
Ale tego Whiskasa starczy ci na godzinę.
Nie przemyślałem tego planu! Nie! Jesteśmy zgubieni! Mój epicki plan 40-letni poszedł...
Musisz uciekać szybko.
A ty co robisz?
Dla dramatyzmu chciałem zrobić.
Gregory, tobie się pogarsza. Może ty się idź schowaj. Zostawię ci miejsce. Idź szybko, chowaj się w schronie atomowym. Gregory, ja cię zaplombuję tam i żebyś nie <laughs> musiał wychodzić. Wchodź tam, ja cię ochronię, Gregory. Wszystko będzie w porządku. Tylko te giry musisz schować, bo wystają.
Nie dam rady.
Mówiłem, przejdź na dietę! Plan B. Zostaniesz kapitanem śmieciarzem i będziesz walczył tą, no, prawie że patelnią. A ja wyciągnę sobie z łapek, z tyłka, bo nie mam kieszeni, tą patelnię i będę walczył z babką. I razem damy radę. I ograbimy ją z 5 złotych później.
Do powodzenia.
Jak powodzenia? Będziesz stał, będziesz bronił mojej prawej strony.
A no tak, będę twojej prawej ten, no, ale...
Pamiętaj, o jaką stawkę walczymy. Walczymy o tego whiskacza. Ten whiskacz to jest wszystko, co mam.
A ona nie chce cię dopaść za wszystkie 15, 16?
To też, ale to jest najważniejsze teraz, żeby to ochronić.
To czekaj, schowamy. Jeśli wszystko zawiedzie, nie zobaczy tego, bo to jest pepperoni, a ona nie lubi pepperoni.
Wnusio, ja już tam idę po ciebie, idę cię uwolnić od tego wstrętnego badziewia!
Ona o mnie mówi?
Tak.
Ja jestem słodki i mam pomarańczowe włosy fajne, a nie siwe.
Wnusio, już tam do ciebie idę!
Muszę się przygotować, Gregory. Ho!
O, jak dobrze, że żeście tego wejścia nie zabarykadowali!
Co?
Gregory!
O nie!
Ten plan jest do dupy! Nie mówiłeś, że masz z tyłu wyjście! Babciu, porozmawiajmy! Babciu, nie, shotgun to jest złe. No jak ja mam z nią walczyć, jak ona ma shotguna?
Masz najpotężniejszą rzecz w całym wszechświecie, kosmosie!
Ona jest tak potężna, że jej podnieść nie mogę!
Nawet Thanos się przy tym nie równał z tymi kamyczkami śmiesznymi.
Thanos to te kamienie se w dupę może wsadzić, ale ja nie mogę podnieść tej patelni.
Ja wiem! Poczekaj!
Co? Co chcesz zrobić? Co chcesz zrobić?
Zrobimy to razem!
Co ty mnie za dupę chwytasz?
Musisz się zamachnąć w odpowiednim momencie!
Dobra, robię nam tarczę!
Kocie, nie używaj mojego wnuczka jako zakładnika, wariacie!
Przecież to ja jestem zakładnikiem jego, on mnie porwał! Babciu, ratuj! Jestem twoim kotkiem!
Wnusio, nie ruszaj się, babcia będzie strzelać, ręce się trzęsą, ale...
Dobra, gotowy?
Babciu, jestem twoim... A!
O matko jedyno, wymskło się!
Gotowy, lecimy!
Do boju!
O, matko jedyna, wnusiu!
Udało się! Pokonaliśmy ją!
Zawsze wraca.
Wnusiu!
No dobra. Skończyło się babci sranie teraz. Wyskakuj z 13, 14.
Zabrałeś mi ją, brutalu!
A no fakt. Wyskakuj z 5 złotych. Ja nie żartuję.
Babciu, on nie żartuje!
Wnusiu!
On mnie zastrzeli, jak nie dasz mu tych 5 złotych!
Matko jedyno, ale wszystko wnusiowi już dzisiaj dałam!
Gdzie są moje 5 złotych?
No przecież dałem ci wszystko, co mi dała!
To za mało.
O, zrobię jak w kreskówkach.
Wnusiu, matko jedyno!
Nie wkurwaj kotka.
Jak w 39. flashbacki mnie się przed oczami pojawiły!